Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu FrankowiczuDzialaj kropka p l. Proszę Państwa, zaczynamy kolejny cykl y, zwycięstw Frankowiczów z bankami, bowiem zapraszam Państwa do obejrzenia vlogu, w którym będziemy komentować kolejne wyroki korzystne zapadłe przeciwko bankom dla frankowiczów z całej Polski. W związku z tym przechodzimy do szczegółów. dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego roku Sąd Okręgowy w Warszawie unieważnił dwie umowy Raiffeisen Bank International obecnie, a wcześniej Eurobank Ergasias, które były zawarte w kwietniu dwa tysiące ósmego roku. Proszę Państwa, te umowy były zawarte na podstawie jednego wzorca, w związku z tym sąd ograniczył się do uzasadnienia takiego wyroku co do zasady wynikającej z obu umów, bowiem należało obie umowy unieważnić. Dlaczego tak się stało? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, Sąd Okręgowy w Warszawie zdecydował i tak e, przedstawił swoje stanowisko, że w umowach tych e, z kwietnia dwa tysiące ósmego roku zawarta były klauzule indeksacyjne, które były abuzywne, niedozwolone i należało je usunąć. Zgodnie z treścią, jaką przedstawił sąd w uzasadnieniu, wynika jednoznacznie, że nie ma w Polsce przepisów, które mogłyby zastąpić te abuzywne klauzule indeksacyjne, a zatem umowę należało unieważnić. Warto podkreślić, że sąd badał kwestię unieważnienia i stwierdził, że kwota, którą wpłacili dotychczas frankowicze, nie jest kwotą udzielonego kredytu. Jest mniejszą kwotą niż udzielony kredyt, a mimo to sąd unieważnił umowę kredytu i zobowiązał do rozliczenia między stronami. Warto podkreślić, że sąd okręgowy nie podzielił poglądu frankowiczów dotyczących bezpodstawnego wzbogacenia banku, natomiast no, mimo, mimo to unieważnił umowę, umowę kredytu frankowego. Proszę Państwa, co wynika z takiego wyroku? No, wynika jednoznacznie, że umowy te zawierały klauzule indeksacyjne, które były niezgodne z prawem i które powodują, że takie umowy są nieważne. Dlatego opisujemy ten, te wyroki, ponieważ korzystnym dla państwa jest informacja o tym, że takie korzystne wyroki dla frankowiczów zapadają w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Warto podkreślić, że nie jest to jednostkowa sytuacja, ale już coraz więcej takich korzystnych wyroków zapada przeciwko Raiffeisen Bank International. Dlatego frankowicze nie mają na co czekać, dlatego frankowicze powinni działać. Frankowiczu działaj kropka p l. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.